Ja wiem, korki są wkurzające. Korki we Wrocławiu to nie dość, że tradycja, to jeszcze jest podwójnie wkurzająca sprawa. A korki na autostradowej obwodnicy Wrocławia to jest w ogóle dramat. I teraz dwie godziny, odkąd tutaj stoimy wszyscy i tkwimy. Ale tam przede mną, niecały kilometr stąd, trwa walka o życie jednego z kierowców, którzy byli poszkodowani w tym zdarzeniu, które miało miejsce. W zasadzie tuż po tym, jak ja już zjechałam na A O W, ale no, przede mną wciąż. Cysterna, wiem, że stoi w poprzek drogi, blokuje wszystkie pasy, bus wbity w kabinę cysterny. Wylądowało już lotnicze pogotowie ratunkowe. Ponad godzinę temu przejeżdżał obok mnie wóz bojowy Straży Pożarnej z jednostki koło mojego domu. Przebijał się naprawdę długo, ale wiecie, dlaczego on się tak długo przebijał tutaj przez tą drogę? Niecały kilometr przejazdu na sygnale, na bombie zajął mu jakieś dwadzieścia minut, bo nie każdy jeszcze w Polsce kuma, co to jest korytarz życia. Korytarz życia to jest właśnie to miejsce, które ma powstać, żeby każdy z nas mógł finalnie szybciej się ruszyć z tego korka. Tymczasem banda dzbanów i debili nie potrafi się ruszyć. Szacun dla naprawdę kierowców zawodowych, gdzie wielkimi zestawami, naprawdę takimi konkretnymi, potrafili się tak poustawiać, tak sobie tutaj to wszystko ogarnąć, że zjechali. Tymczasem osobówki huzia na juzia, a jak tylko przejedzie jakiś wóz uprzywilejowany, czy to było pogotowie ratunkowe, czy to, yy, czy to właśnie była straż pożarna, policja, nawet nieoznakowane radiowozy, inspekcja transportu drogowego, to chwilę później jakiś cwaniak wskakiwał tuż za nimi i dzida, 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 dzida do przodu. Co ci to kurde chłopie da? Albo babo, nie wiem, co ci to da? Co ci to da, że po prostu dobrniesz bliżej, jak zablokujesz kolejne służby, bo jak widzieliście w ciągu godziny tutaj już kilka pojazdów starałem się tam pokazać, e, które dojeżdżały do miejsca wypadku, a ty się tam im wpierdzielasz. Serio. Czy jak jest pożar w jakimś budynku, to też lecisz przed strażakami, stajesz po drodze i blokujesz im przejście? Zastanów się. Serio. Wiem, że tam naprawdę yy, no, wydarzyło się coś na grubo. Jest mi z tego powodu strasznie smutno, ale jednocześnie jestem naprawdę szczerze wkurzona na was, koledzy, koleżanki za kółkiem, że do dziś nie ogarniacie tak podstawowych tematów, jak zrobienie miejsca służbom, które mają uratować życie i zrobić miejsce dla nas.